Witam Was bardzo serdecznie, a w dzisiejszym odcinku porozmawiamy o jednej z najnowszych odmian winorośli A jeden siedem A jeden siedem zero cztery. Musiałem sobie przypomnieć. Po prostu jest to odmiana jeszcze bez nazwy. A czym się ta nowa generacja odmian winorośli charakteryzuje? Dużymi, soczystymi gronami z cienką skórką bezpestkową. Także jeżeli szukacie czegoś łatwego dla Waszych dzieci na przykład, jest to coś świetnego. E, dodatkowo to jest właśnie winorośl taka zwiewna, można by powiedzieć, że wiosenna, gdyby nie to, że, e, owocuje we wrześniu. No, a owocuje dokładnie od połowy września do końca tego miesiąca, także standardowo dla winorośli. Standardowo też dla winorośli, które znajdziecie na zielona para kropka p l. Są to rośliny łatwe w utrzymaniu. Nie sprowadzamy odmian, które są powiedzmy ciężkie w uprawie. Jest, są to rośliny, które nie chorują, e, są łatwe w utrzymaniu i fajnie, mro-, fajnie zimują w Polsce. Także, e, jeżeli dopiero zaczynacie przygodę z winoroślami, to właśnie A jeden siedem zero cztery jest odmianą dla Was. Tak jak większość winorośli nie wymaga zapylacza, także sadzicie jedną sadzonkę i cieszycie się owocami, niezależnie ile odmian macie wokoło, czy nie macie w ogóle i to jest Wasza jedyna sadzonka. Dodatkowo roślina rośnie standardowym tempem, e, winorośli, także w całkiem krótkim czasie możecie zrobić sobie ładny, ładną pergolę, ładną ścianę z, mm, winorośli, która fajnie przebarwia się na żółty kolor jesienią. A jeżeli podobają Wam się takie materiały, to zasubskrybujcie ten kanał na dole, e, macie do tego przycisk, e, i zachęcam do obserwacji nas na naszych social mediach. Do zobaczenia.